Siema, z tej strony Alvaro, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Starsa. Jak widzimy, mamy nowe wydarzenie. Spróbujemy dzisiaj nabić, nie wiem, El Primo na 15. rangę. Dobra, wchodzimy w pierwszy mecz. Gramy i zobaczymy. Zagrałem sobie przed nagraniem rundkę Nitą i przegrałem i nie wiem. No, widzę, że mój gościu jakoś tam stoi i nic nie robi. Co on zlagowało się chyba. Dobra, lecimy szybko po tamtą skrzynkę. Szybko. Mamy już jeden, dwa punkty mocy. Zginął. Dobra. I nie wiem, czy będziemy na... Albo wiem. Zrobimy sobie dzisiaj taki challenge, że bez wychodzenia z gry. Będziemy tu się kręcić ciągle, żeby nas tutaj nie zauważyli. O, oni to wielkie starcie, to będzie ciężko, żeby wygrać. Może później sobie jeszcze solo zagramy. Ale nie wiem. Wielkie starcie. El Primo kontra... Nie, Rico się zrespił. Nie, kurde, przegramy, przegramy, przegramy. No nie, no co za... Dobra, pierwsza arena, drugie miejsce plus 7. Już prawie na 13. Dobra, gramy od razu. Dawaj gościa, albo wychodź. Nie cierpię takich gości, co czekają, aż te 3, na 3, aż te 10 sekund minie. Bo ani tu wejść, no i w ostatniej sekundzie wychodzą. Ja tego nie rozumiem, gości. Masakra z nim jest. Dobra, lecimy z drugą arenką. O, tu mam już od razu jedną skrzynkę, ale to... Dobra. Widzę, lecimy od razu. Gdzie ty idziesz? No, próbuję coś tam El Primo zdobyć. Co, jak on miał już ulta? Co? Widzieliście to? Jak niby miał już ulta?
Jest. Jeszcze trzy drużyny. Jeszcze trzy drużyny zostały. A napiszcie w komentarzu, jaką następną mam postać nabić na 20 rangę. 15. O nie, to jest El Primo na 11, no nie. O nie, jeszcze Rosa do tego. Uciekniemy sobie. No i tak nie wygram z nimi. El Primo na stówę będzie miał ulta. A nie, jednak nie ma. Ale widać, że nie ogarnia, bo idą w jednym szeregu. Dobra. Dobra. Przegrany mamy. Nie, no nie, kurde. 13 sekund. Dwóch. Dwóch stron. No nie. No najgorsze, co mogłem zrobić. Jeszcze jedna sekunda, widzieliście to? Znowu drugie miejsce, no nie! 13. Dobra, jeszcze dwie rangi. Plus 30 od razu. Nie będziemy nawet wychodzić. A, dzisiaj jak weszłem sobie do gry, miałem do odebrania darmowego boksa. Mega boxa. Mówię wam, taka oferta za darmo. Od razu, że go otworzyłem. I później więc nie pomyślałem i mogłem o tym odcinek nagrać. No ale no co zrobić? No, dobra, idziemy na... Tam jest skrzynka, ale nie opłaca się po nią iść. O nie, ten ma 3. Zero, zero. Frank. Frank to nie. Dwóch Franków jest. O nie. To nie Franki. Dobrze. Dobra. Tam Frank ma ulta. Nie. Frank ma ulta. Wiedziałem. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Patrz, ma ulta. Tam patrz, ma u niego. Dobra, stoimy sobie tutaj. Ja bardzo lubię El Primo na przykład w takich krzakach, bo jak do gościa podejdziemy, to ciężko jest El Primo zabić. Dobra, widzimy. Tutaj na 5. Ja mam na 6, ale to wiecie. Taka przewaga. O nie, on ma, ulta ma. Ten ma ulta, ja się boję do niego podejść. Dobra, wielkie wsparcie. Ja mam 6, oni mają.
To 13 mają, no nie, kurde, to jest po nas. Znowu drugie miejsce będziemy mieć. Chyba że... Aj, kurde. Ale widzieliście, oni obydwóch mieli ulta. Dobra. Znowu drugie miejsce. Ale dobra, chociaż nie jesteśmy na minus 3. Od razu. Czekaj. Znowu z tym gościem gram. Widać, że ogarnia ten gościu. Dobra. Lecimy. A nie, to nie ma koło nas żadnej skrzynki, to jest tak. Nie lubię takiego czegoś, że koło nas trzeba iść dopiero na sam środek, żeby tą skrzynkę zdobyć. No nie. Nie, piąte miejsce. Minus 3. Ja. Dobra, od razu gramy. Znowu z tym gościem. Ja. Ten gościu co chwilę będzie grał. Mówiłem. O, ale nam się trafiło. Dużo skrzynek. Lecimy. Tu kolejna. I tam widzę już kolejna. Widzę Nitę. Bierzemy? No. Jest. Dobra, lecimy tam, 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 tam. Chodź tu. Tu widziałem, że też jest skrzynka. O nie, El Primo. El Primo. Ja mam ulta. Oni nie mają. Nie, nie będę zużywał na razie ulta. Pójdziemy se tutaj. Bardziej na środek. No to jest ten. Darryl. Tu ktoś kampi? Kampi, bo widzę. No Nita. O nie. Jest. No tego zużyjemy. No. Tu, o, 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 o. Jest, zginął. Musimy go zabić. Jest. 7. Jeszcze trzy drużyny zostały. Zostańmy tutaj. Zostań tu, zostań tu. Nita, chodź tu. Dobra. Będziemy tutaj siedzieć. Oni się nawet nie czają, że my tu jesteśmy. Tam ci już widzieli. Czekaj, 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 czekaj. Tam się El Primo zrespił. Z ultem. Nie ma szans, nie ma szans. O nie! Przegra, przegra. Wiedziałem.
Uciekłem, uciekłem. Uciekłem jej. Jest! O nie, zginę. Nie, no znowu! Jak ta Nita ogarniała? I znowu będzie pewnie chciała grać. Dobra, ale tym razem nie na minusie. Gramy od razu. Tak jak mówiłem. Nabijemy El Primo na 20, na 15 rangę. Już jesteśmy w grze. I przypomnę wam, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. I wpadajcie na moje social media, na przykład takiego jak Instagram Alvaro 2, polecam. Wpadajcie. Spoko zdjęcia. Jak. No. Dobra. Pójdziemy tutaj, bo tu chyba kogoś widziałem. Tutaj ktoś jest? Nie, to mi się przewidziało. Tu jest skrzynka. Czemu ja ją ominąłem? Nie widziałem jej. A powiedzcie, z jakiej gry jeszcze chcecie, żebym nagrał? Też napiszcie wy o tym w komentarzu. Ja wszystkie komentarze przeczytam. O nie, to jest Piperka! O nie, mój gość zginął. Jezu, to Piperka mnie teraz będzie denerwowała. O nie. Tu Bull idzie. O nie, no, no nie, no kurde! Czwarte miejsce. -2. Ja. Dobra, gramy, ja gram jeszcze raz. Teraz gram z Piperką? Tak, chyba gram z Piperką. Z Krukiem gram. Ja, z legendą. Wiecie, co mi się ostatnio zdarzyło? Pierwsza postać, która mi dropnęła, to był Frank. Nie wiem, jakim cudem. Nie wiem, czemu on akurat na pierwszej postaci od razu. Od razu on. Dobra, zabijemy ją. Dobra, jest. Dwa. Uciekniemy se. Dobra, ona jest otruta. Już gdzieś spadnie. O nie, Leon. Kruk. Nie, zginie mój. O nie, kurde. Nie mogę przegrać. I teraz ten Leon będzie gonił.
I teraz będą kampić tu. O nie. Oni mają ulta. Bo dwóch mają ulta. Dobra, musimy się jakoś tutaj bronić. Ale patrzcie, co zrobili. Podali sobie tam niewidzialność, a potem. No dobra. Aj, kurde, mogłem uciec. Czwarte miejsce znowu. No nie. No nie, znowu czwarte miejsce.
For pain and for glory!
Dobra, gramy. Ale czasami jest tak dużo skrzynek, a czasami jest tak, wiecie. Ale powiem wam, że to jest taka fajna mapa, bo jedna jest tak... Jedna mapa jest taka, aż mnie denerwuje, jak nią gram. O nie, ma tego. Dynamike'a. O tym chodziło. No nie, my mamy tylko dwa. O nie, no co za... Jaki to jest pech. Patrzcie, ten gościu tutaj będzie kampił. No nie, no jeszcze we mnie strzela. Jaki... Ten gościu teraz tam będzie kampił. O nie! O nie, no zultował mnie. Kamp się tam, gościu. No nie, kurde. Wiecie co, mi chyba się nie uda nabić El Primo na 20 rangę. Na 15. To powiedzcie w komentarzach jeszcze, jaką grę bym mógł zagrać. Dobra, ja się z wami kończę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Do zobaczenia. Pa.